Siemano, ja jestem Mateusz i zapraszam na film. Erling Haaland żąda kosmicznej kasy, ostry trening Roberta Lewandowskiego, Guardiola wyrównał rekord Jose Mourinho, kolejne spięcia w Bayernie Monachium, ostatni mecz Łukasza Piszczka, nowy stadion w Warszawie oraz podsumowanie spotkań Ligi Europy. O tym w dzisiejszym filmie. Te osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, wysyłały mi informacje do tego filmu. Bardzo dziękuję. Wczoraj dołączyło do nas pięćdziesięciu pięciu nowych widzów, jest mi naprawdę z tego powodu bardzo miło, a jeżeli ty tego kanału nie subskrybujesz, a jesteś fanem piłki nożnej, no to gorąco zachęcam cię, abyś zmienił to w tym momencie. Zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN. Z kodem landri sześćset macie cashback do sześciuset złotych. Szczegóły na stronie betfan kropka p l. Oczywiście każdy z nas chce zarabiać bardzo dużo, ale wynagrodzenie, jakiego życzy sobie Erling Haaland od potencjalnego pracodawcy, jest wręcz astronomiczne. Portal gol kropka com ujawnił, że Mino Raiola, czyli agent norweskiego piłkarza, życzy sobie wynagrodzenia dla Haalanda w wysokości trzydziestu pięciu milionów euro za jeden sezon. Więcej zarabia tylko Leo Messi, gdyż jeżeli podliczymy jego wszystkie bonusy, nagrody i tym podobne, to za pięć lat zarobi około pięciuset milionów euro. Jednak obecnie mniej niż żąda tego Erling Haaland zarabia nawet Cristiano Ronaldo. Juventus płaci mu trzydzieści jeden milionów euro za jeden sezon. Wiadomo jest, że Haaland jest wielkim talentem i ma predyspozycję do ustanowienia nowych rekordów, no ale takie wynagrodzenie dla dwudziestoletniego piłkarza jest po prostu irracjonalne. Hiszpańskie media podały, że nawet Real Madryt nie zamierza spełniać jego oczekiwań. Ciekawie, czy znajdzie się jakikolwiek chętny, aby płacić mu aż takie pieniądze. Każdy dzień przybliża nas do powrotu Roberta Lewandowskiego do ligowych zmagań, gdyż tylko pojedynki w rodzimej lidze im pozostały. Mimo tego jest jeszcze o co walczyć, gdyż mistrzostwo kraju, choć jest bardzo blisko, no to samo się nie zdobędzie, a bez Lewego może być o to tym bardziej ciężko. Wczoraj Lewy ponownie pojawił się na boiskach treningowych. Niemiecki Bild donosi, że trening trwał już troszeczkę dłużej niż ten ostatnio, gdyż ponad czterdzieści minut. Polak nie tylko truchtał, ale także wykonywał podskoki, czy też w biegu mijał pachołki. Jest to ewidentnie kolejny krok do jego powrotu, który nastąpi już niebawem. W tą środę prezes P Z P N, czyli pan Zbigniew Boniek, przekazał w rozmowie z Interią, że Lewy do gry powróci już jutro, czyli na spotkanie z Wolfsburgiem. Jednak to, że jego wczorajsze treningi były indywidualne, raczej nie wskazuje takiego scenariusza. Niemiecki magazyn Kicker podał jednak odmienną informację niż pan Zbigniew Boniek. Ich zdaniem powrót Lewego na boisko nastąpi, ale dopiero dwudziestego czwartego kwietnia, czyli na spotkanie z Mainz. Wynika z tego, że władze Bayernu wolą mieć pewność, że Lewy może pojawić się na boisku, niż ryzykować pogłębienie się kontuzji, no i to jest oczywiście bardzo dobre. Pamiętajmy jednak, że zbliża się Euro, a zdrowy Robert Lewandowski jest nam niezbędny. A to, kto miał rację, czy Zbigniew Boniek, czy niemieccy dziennikarze, przekonamy się już jutro. Pep Guardiola od dwa tysiące szesnastego roku, gdy to przejął Manchester City, nie zdołał osiągnąć najważniejszego celu, czyli triumfu w Champions League. W tą środę stała się jednak historyczna rzecz w karierze hiszpańskiego szkoleniowca. Pierwszy raz z drużyną obywateli awansował do półfinału Champions League. We wcześniejszych latach odpadał już na etapie jednej ósmej finału z A S Monaco, a później trzy razy z rzędu w ćwierćfinale. Awans do tego półfinału Champions League sprawił, że Guardiola po raz ósmy w swojej karierze awansował do półfinału. Dokładnie tyle samo razy dokonał tego Jose Mourinho.
Napięcie w Bayernie Monachium eskaluje już nie tylko z każdym dniem, ale nawet z każdą godziną. Konflikt na linii dyrektora sportowego, czyli Hasana Salihamidzicia, a menadżera, czyli Hansiego Flicka, urósł do tego stopnia, że jeden albo drugi po zakończeniu tego sezonu najpewniej pożegna się z klubem. O fatalnych decyzjach dyrektora sportowego mówiłem już w poprzednim filmie. Zapomniałem jednak powiedzieć o jego ostatniej decyzji a propos zakończenia współpracy z Jerome Boatengiem. Hasan podczas porannej rozgrzewki w dniu spotkania rewanżowego z P S G miał oznajmić piłkarzowi, że po sezonie wylatuje z klubu. Przekazanie takiej informacji przed tak ważnym spotkaniem, no chyba było idiotyczne. Na to miały zareagować najważniejsze władze klubu. Jak dowiedział się Sport Bild, decyzja o wydaleniu z klubu Boatenga była tylko wymysłem dyrektora sportowego i klub jeszcze nie zdecydował, czy przedłuży kontrakt, czy też tego nie zrobi. Z kolei Hansi Flick po odpadnięciu z Champions League mówił tak. Mam ważny kontrakt z klubem, ale zawsze myślę o tym, co wydarzy się później. Sukces jest dla mnie ciągłym procesem. Oceniam sytuację, stawiam czoła nowym wyzwaniom i zastanawiam się, jak im sprostać. Nie wyobrażam sobie, że mógłbym robić coś innego. Jestem przyzwyczajony do presji, czy byłaby ona w kadrze, czy w Bayernie. A przed tą wypowiedzią Hansiego Flicka innej równie ciekawej wypowiedzi udzielił Lothar Matthäus, osobiście przyjaciel Hansiego Flicka. To był ostatni mecz Hansiego Flicka w Champions League jako trenera Bayernu. W niemieckiej federacji jest pierwszym kandydatem na następcę Lewa. Latem zaakceptuje jej ofertę. Tak więc jeżeli mamy wierzyć w te słowa, to po Euro dwa tysiące dwudziestym Hansi Flick zostanie nowym szkoleniowcem reprezentacji Niemiec. Mi się jednak wydaje, że władze Bayernu pójdą jednak po rozum do głowy i nie wywalą z klubu Hansi Flicka, a Hasana Salihamidzicia, który zdecydowanie w tej układance jest tą negatywną postacią. W każdym razie możemy się zastanawiać, kto przejąłby Bayern Monachium po odejściu Hansiego Flicka. Media poinformowały, że władze Bayernu rozpoczęły już rozmowy w tej sprawie z Julianem Nagelsmannem, czyli aktualnym trenerem R B Lipsk. Rzecz w tym, że sam zainteresowany wczoraj zaprzeczył, jakoby prowadził jakiekolwiek rozmowy z przedstawicielami Gwiazdy Południa. Umowa Łukasza Piszczka z Borussią Dortmund wygasa z końcem tego sezonu. Polak raczej na sto procent opuści już B V B, a to oznacza, że spotkanie z Manchesterem City było jego ostatnim meczem w Champions League. No tak naprawdę to nie do końca, gdyż Polak w tym meczu nie pojawił się na boisku, ale był obecny jedynie na ławce rezerwowych. Faktyczny ostatni mecz polskiego obrońcy w tych elitarnych rozgrywkach miał miejsce ósmego grudnia zeszłego roku. Wtedy B V B zmierzyło się z Zenitem i paradoksalnie Piszczek w tym meczu zdobył swoją jedyną, pierwszą, a zarazem ostatnią bramkę w Lidze Mistrzów. A kiedy Łukasz Piszczek zadebiutował? Okazuje się, że miało to miejsce trzeciego września dwa tysiące jedenastego roku w meczu z Arsenalem. Od tamtego czasu w Champions League zagrał pięćdziesiąt cztery spotkania. Zdobył jedyną wspomnianą przed chwilą bramkę oraz zaliczył trzy asysty. Piszczek miał też zaszczyt wystąpić w finale Champions League w dwa tysiące trzynastym roku. Zagrał pełne dziewięćdziesiąt minut, ale niestety wtedy B V B przegrało z Bayernem Monachium dwa do jednego.
To były złote czasy dla niemieckiej drużyny. W tym meczu dla Borussii zagrał między innymi Robert Lewandowski, Jakub Błaszczykowski, Subotic, Gündogan, Hummels czy też Weidenfeller. Polonia Warszawa, która obecnie występuje w trzeciej lidze, ma bardzo ambitne plany. Wczoraj poinformowali, że ich celem jest budowa nowego stadionu, którego koszt wyniesie około czterysta milionów złotych. Jednak klub nie posiada aż tak dużych pieniędzy, tak więc poproszono Urząd Stołecznego Miasta o sto milionów złotych dofinansowania tego projektu. Nie chodzi tutaj tylko o rozbudowę obecnego stadionu, ale także o wybudowanie boisk treningowych oraz całego zaplecza treningowego wraz z halą oczywiście do gry w piłkę. Co więcej, klub tego roku obchodzi swoje sto dziesiąte urodziny, tak więc prezent w postaci rozbudowy obiektów sportowych byłby naprawdę wspaniałą inwestycją. Ja oczywiście kibicuję, no i kto wie, bo być może z tego ośrodka treningowego będą pojawiały się nowe piłkarskie talenty, a tego na pewno życzy sobie każdy z nas. Wczoraj odbyły się także ćwierćfinałowe spotkania Ligi Europy. Jeżeli oglądałeś jakikolwiek mecz, to zostaw łapkę w górę na dole pod tym filmem. Manchester United po golu Edisona Cavaniego oraz samobójczym trafieniu piłkarzy Granady awansował do półfinału. Pierwszy mecz wygrali dwa do zera i wczoraj ten wynik powtórzyli. Tego dokonał także Arsenal, który pomimo remisu w pierwszym spotkaniu jeden do jednego w rewanżu nie dał szans Slavii Praga i rozjechał czeski zespół aż cztery do zera. W półfinale zameldowała się także A S Roma, która zmierzyła się z Ajaxem Amsterdam oraz awans wywalczył sobie także Villarreal w pojedynku z Dynamem Zagrzeb. W półfinale Manchester United zmierzy się z włoską A S Romą, a Villarreal z Arsenalem. A kto twoim zdaniem w tym sezonie zmierzy się w finale Ligi Europy? Napiszcie w komentarzu, jestem bardzo ciekaw waszej opinii. Wydaje mi się, że ja tradycyjnie postawię na Manchester United, bo jestem ich kibicem, no ale myślę też, że bez problemu poradzą sobie z A S Romą oraz na Arsenal, który raczej nie powinien mieć problemów z Villarrealem. W meczu Arsenalu nie wystąpił Pierre-Emerick Aubameyang. Okazało się, że nie z powodu kontuzji, ale z powodu groźnej choroby. Piłkarz opublikował na Instagramie zdjęcie, a w jego opisie napisał, że podczas ostatniego zgrupowania kadry złapał malarię. Dodał też, że na pewno wróci silniejszy, a dzięki dobrej opiece zdrowotnej czuje się już lepiej. Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Zachęcam każdego z Was do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Poza tym zachęcam Was do zagrania razem ze mną w grę FootballTeam, a link do rejestracji znajduje się tam na dole w opisie tego filmu, a jeżeli z niego skorzystacie, dostaniecie bonus na start w postaci dwustu punktów energii. Dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!